Siemaneczko, z tej strony Meksykan 11, a to jest już trzeci odcinek z recenzji. Dzisiaj mega zestaw i to jest ten Lego Harry Potter Hogwarts Express, numer zestawu 75955 od lat 8 do 14. No Lego Harry Potter super! Cieszę się na to, że mogę wam go recenzować. No, tu mamy w ogóle scenki jakieś na tym. Na odwrocie co jest? Bo zawsze robię na odwrót. Tu po prostu, no mamy po prostu jak to się prezentuje tutaj. Tu mamy jeszcze instrukcję. No, jest to coś na końcu, o, fajne. Są fantastyczne na przykład zwierzęta. I Harry Potter, <laughs> tak jak to wygląda. No, tu jest zestaw, ale nie o pudełko, znowu mówię, nie o tym, nie o instrukcji. Instrukcję wywalamy. Nie o pudełku, tylko chodzi nam o zestaw. A więc wyczaruję z tego pudełka zestaw. Abraka. Nie, czekaj. Powiemy coś, jakieś zaklęcie z Harry'ego Pottera. Na przykład Wingardium Leviosa. Ziu. No i mamy. Mamy tutaj Hogwarts Express i całą, no, peron 9 i 3/4. Może zaczniemy, nie wiem, od tego peronu. No i mamy peron 9 i 3/4. Zobaczmy, jak on się prezentuje. No, tutaj mamy fajne bardzo ten, bo tu są gazety z Harrym Potterem. Tutaj widzimy też ulotkę, że zbieg Sirius Black. Mam nadzieję, napiszcie, czy no, czekaj, nie wiem. Nie wiem, czy oglądaliście tego Harry'ego Pottera, a jeśli tak, to super. Tutaj mamy zegar, który mnie bardzo ekscytuje, bo on działa jak prawdziwy. Jak widzicie. On, możemy przemieszczać tu godziny, można się tu uczyć na przykład tych godzin na zegarze. Tutaj mamy jakieś schodki, to jest super. Ten most to jest super, tylko że to się tutaj to się odczepia od tego często. Właśnie. I to jest -1. Tutaj mamy super ten, bo jak się przechodziło w Harrym Potterze przez tą ścianę, to tak tu też się przechodzi. No i mamy no 9 i 10. Tutaj jest liczba i tutaj no. I mamy tą ścianę, gdzie się tu przechodzi. Bo tu jest tak naprawdę ten peron 9 i 3 czwarte. O właśnie.
A tutaj jest zwykły peron. I o to tu tak naprawdę chodzi. A daję, no tu są jeszcze te lampki. No fajne, fajne, fajne. Tu pod tym są takie klocki. To się w ogóle tak podnosi. Ale daję temu 9,5 na 10. To jest super. Super! Dobra, przejdźmy do Hogwarts, do ekspresu. No i mamy pociąg. Zacznijmy może od tego wagonu, bo to jest kilkoczęściowy. I tutaj można zobaczyć chłopki na przykład tutaj podawać. No i jak widać na załączonym obrazku, można tu dać hipki. No i jeszcze w ogóle chciałam dodać, że ta ściana się odczepia. Odczepia się ta ściana, ale to jest, nie, że to jest jakoś źle, ale to jest bardzo fajne, że to się odczepia i można tu łatwiej dać jakieś chłopki. Tu mamy jakieś drzwiczki. Jakby mogli też dać więcej tych wagonów, na przykład z dwa takie wagony, czy trzy, to by było super. Do całej klasy by był ten pociąg. No i tutaj jeszcze mamy do węgla to, no, to jest fajne. No i ciufcia już mamy ekspres. Tutaj mamy napis Hogwarts Express. Lampki i tu szyny. To się, no widzicie, to się rusza razem z tym. Pisze Hogwarts Castle. To też i no tu są kominy jakieś. To się da odczepić też. No i super. Dobra, daję temu całemu, no, nie było takiej oceny, 10 na 10 temu pociągowi daję. No, tak. 10 na 10. To jest moja całkowita decyzja. Dobra, widzimy się przy hipkach. Jeszcze zanim do hipków przejdziemy, jeszcze chciałem pokazać te wózeczki. One są super. Tu jest czekoladowa żaba, mleko, jakieś popcorn. No to jest, tu spaszyłek w ogóle. I dwie walizeczki od Rona. No fajne, daję temu, no to jest szybkie. Daję temu, nie wiem, oś... Nie, w sumie, nie, czekajcie. No 10 też na 10 to jest super. Nie, 9 i 9 na 10. Bo to nie ma kółek. Nie ma kółek. No i to jest złe. Dobra, przejdźmy do hipków. No i mamy hipki. Może zaczniemy od dla mnie najnudniejszego z tej całej gromadki.
Czyli tej pani. No, ona jest nawet spoko zrobiona. Jak widzicie, ma tu jakiś sweterek. No, ma szare włosy, to są super włosy. Te włosy. Ona nie, ona ma dwie twarze. Przestraszoną i zwykłą. No i ma różowe rękawki. No, chłopek jak chłopek. Dobra, przejdźmy do innych figurek. Drugą figurką jest Hermiona. No super jest Hermiona. A, jeszcze wrócimy do tamtej figurki na chwilę. No daję tej figurce 7,5, no 7 na 10. No słaba jest trochę. Albo nawet 5 na 10. No, 5 na 10. 5 na 10. No i wracamy do Hermiony. No długie włosy, fajne, grzywka taka. Tutaj ma różdżkę, bluzę. Ta bluza jest super, super. Taka w paseczki kolorowe, super. To jest, no. Tu, a, trochę się nie docisnęło, ale zaś, bo w innych zestawach nawet są nogi ruchome, a tutaj zaś nie ma, a to nie jest aż tak stary zestaw, to jest jeden z nowszych. No i, a tu nie ma nóżek ruchomych. I to mnie tylko boli, ale tak to, no. O, może 8,5 na 10. No, fajna jest. No i przejdźmy do Rona Weasleya. No mamy różdżka jak różdżka. Ten switerek, no super! Nie? Te rude włosy też fajne. Dziecięca buźka jak u Hermiony też. No granatowe dżinsy, no i fajne jest. Daję mu 9,5 na 10. W sumie 10 na 10, nie ma żadnych minusów. Super jest. Nie, 9,5, bo są te nóżki nieruchome. 9,5 na 10. No i nasz Harry Potter. No Harry Potter jak Harry Potter, bluza fajna. Tutaj ma, no, włosy. A jeszcze w ogóle nie pokazałem mu tamtych dwóch plaży, ale to nieważne jest. Znaczy oni tam też mają przestraszoną twarz. No, czarna różdżka. Nie, no nie czarna różdżka, tylko po prostu taka brązowa bardziej. Też nieruchome nogi, więc 9,5 na 10. Znowu wiem, ale no będę każdym takim minifigurką, co nie mają tych ruchomych nóg. No, dawać 9,5 na 10. Jak są super dalej. Dobra, przejdźmy do innej figurki. Przejdźmy teraz do profesora Remusa Lupina, który, jak wszyscy wiecie, jest wilkołakiem i ma tu na twarzy, no, Chyba nie widzicie, ale ma takie kreseczki. Czekaj. No ma takie kreseczki. I właśnie, i to jest, że mnie jest podrapany przez jakby siebie. Nie wiem, ale super jest ta figurka. No brązowe gacki, różdżka jak różdżka, garniturek. Ale po tej twarzy... Czekajcie. Tam, tam, tam! Tu jest zły. I ma te oczy świetne. Daję temu figurce 10 na 10. 10 na 10! Przejdźmy do Dementora. Dementor, Dementor. Właśnie przyleciał do nas Dementor. Super jest ta, no, ta skóra taka. Tu mamy, no, wsysał tutaj. No i ten dymek jest super. Super. Też one tak latały. Ta pelerynka. Wow! Że taka podrapana. Super! Super. Znaczy trochę rozszerzona, to złe, ale że taka podrapana, super jest. Widziałem już takie pelerynki w Lego, ale no, to jest super. Tutaj mamy jakiś taki szlam na nim lekki. No, to jest super w ogóle, ten dół też. Super jest. Daję mu ostatecznie 10 na 10 też. Przejdźmy do całego zestawu. No i mamy cały zestaw. Daję temu, no, 9,5, nie, 9 na 10. To jest moja całkowita decyzja. Żegnam się z wami. Nie wiem, kiedy będzie następny odcinek z recenzji. Mam nadzieję, że już niedługo. Żegnam się z wami. No i pa pa!